Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z, y, z gry Minecraft. I słuchajcie, dzisiaj znowu jesteśmy na naszym serwerze i tu jest kanion. Słuchajcie, stąd sobie weszliśmy. No, tu jest ta nasza pustynia, w tamtą stronę jest nasz obóz. Jesteśmy w takim o kanionie. Dzisiaj bym chciał znaleźć, słuchajcie, diaksy. Tutaj jeszcze widzę żelazo, więc słuchajcie, pójdziemy sobie po nie. Tutaj wejdziemy za pomocą wody. O, i tu mamy to żelazo. Słuchajcie, jestem trochę przygotowany. Zrobiłem sobie tutaj kamienną siekierę, trochę kamiennych kilofów, do, bo oczywiście będziemy trochę to rozkopywać. Ale i dosyć sporo mamy tu tego żelaza. Cyk, cyk, kolejny. Dobra. Ile my stąd wyciągnęliśmy? Siedem. Okej. Tu jeszcze jakieś leży. Jeszcze tu gdzieś widziałem, że jakieś tu jeszcze gdzieś było. O dobra, tam jest. Więc dobra, mamy tu jakieś bloki. Mam trochę bruku, to sobie brukiem tam pójdę. Dobra. Tak. I to żelazo jest. No i tu. Dobra, tu sobie normalnie je wykopiemy. Właśnie, nie musimy używać teraz pochodni, bo tutaj jak sobie wejdziemy w ustawienia, to będą ustawienia graficzne. Mm, to będzie jasność. Tak. Teraz powinniśmy wszystko widzieć. Czy to coś innego jest? Zaraz jeszcze zobaczę. Ustawienie graficzne. Jakość, wydajność. Dobra, chyba to to było. Takie mamy kolejne żelazo. Tu gdzieś jeszcze było, właśnie, tu na górze. Więc trzeba się po nie tutaj wkopać ładnie. Brona jest w tym miejscu. O, już mi pierwszy kilof poszedł. Świetnie. Ale możemy sobie ich jeszcze trochę potem narobić. No i tak, lecimy z żelazem. O, tam jest jeszcze jakieś żelazo, ale to dopiero później po nie pójdę, bo my, słuchajcie, musimy... W dzisiejszym odcinku chciałbym, żebyśmy diaksy znaleźli, bo nam się na pewno przydadzą. Albo najpierw jeszcze pójdę, bo może tu coś będzie fajnego z tej strony tego kanionu.
Tu jest jakaś jaskinia. Tylko że tam się świeci, więc tam raczej już ktoś był. Tu mamy kolejne żelazo, więc fajnie. Będziemy mieli na kolejne żelazne narzędzie i sety, jakby nam się ten zepsuł. Cyk, i mamy kolejne żelazo. Ej, dobra, tu jest już koniec. To słuchajcie, my prujemy do tej jaskini, bo może tu ktoś coś pozostawił. O kurde, na pewno są tu dwa creepery. Kurde, wysadziły się. Dobra, tu jest kolejne. Dobra, na razie idziemy w tą stronę. Wow. Jaka tu jest jaskinia, słuchajcie. Tu jest naprawdę tego dużo. Troszkę tu jeszcze rozświetlę, bo i tak jest trochę ciemno. Ale tyle, co my teraz będziemy mieć żelaza, to naprawdę będzie bardzo dużo. Dobra, tam na razie nie idę. Tam jest creeper, więc ja go bym chciał zutylizować. Cyk. Dobrze, rozwaliłem go. Jedna strzała mi została, więc słabo. Dobra, tu kolejne bierzemy sobie żelazo. Już będziemy mieli na pewno ponad, ponad pół staka. No, czterdzieści żelaza już mamy. O, i tu jest kolejne. Świetnie. Kurde, co jest? Dobra. Był jakiś lag. No kurde, walona woda. Tak to sobie zrobimy. Dobra, tu na razie tego nie bierzemy, bo to żelazo jest tam. Tam mi się nie chce wspinać. Dobra, coś przegryziemy. Ale to jest, słuchajcie, tego żelaza dużo. No i mamy kolejne. Myślę, że wrócimy z na pewno dwoma stakami. Więc fajnie. Jeszcze jakby złoto znaleźć. Nie, tu jest Enderman. Nie.
Dobra, tu mamy kolejne żelazo. Na jakim my w ogóle jesteśmy poziomie? trzydziestym trzecim. Więc na razie... Tam na dole już diaksy by mogły być. Słuchajcie, myślę, że trzeba się pozbyć tego Endermana. Chodź tu, Byniu. Chodź tu, Byniu. Byniu. No. Dobra, gdzieś on się tu tepnął. Gdzieś tu go słychać. On chyba tu gdzieś na górze poszedł. Dobra, tu jest zombiak. Nie, tu jest Enderman. Kurde, mamy połowę H P. Dobra, mamy go łatwiutko. Nie rzucił niestety perełki. No trochę mi tarczę rozwalił. Nie, tu jest creeper. Dobra, tu nie idę. Może tu jeszcze coś będzie ciekawego. Nie, tu jest taki ślepy zaułek. Nie, tu jest ten creeper. Kurde, dziad jeden. Dobra, więc my idziemy do tego kanionu. Dobra, muszę się dostać na drugą stronę. Dobra. Dobra, jestem. Nie, prawie mnie zrzucił. Dobra, tylko że tu gdzieś jeszcze jest mały zombiak. Dobra, tu jest lawa. Tu gdzieś, słuchajcie, jeszcze takie przejście było. Czy to jest tu? Tak, to jest tu. Dobra, tu mamy kolejne żelazo. To sobie je chętnie wezmę.
Czy jest tu jeszcze coś ciekawego? W sumie można tu zejść. Żelazo. No jakby tu diaksy były. Dobra, na jakim jesteśmy poziomie? piętnastym. To jeszcze jakby trzy w dół i już by można iść na diaksy. Dobra, ale ja bym chętnie stąd wyszedł. Kurde. To wiem, jak to zrobić. Dobra. Wyszłem. Tylko to się w tą stronę szło, okej. Tu są dwa creepery. Więc skoczę sobie tutaj, do tej wody. Dobra, tu jest jaki poziom? piętnasty. Dobra, więc teraz możemy jeszcze sobie wziąć to żelazo. Cyk. I chętnie się pozbyć. A nie, to jest zombiak i creeper. O, dobra. Dobra. O nie, tu jest jeszcze mały zombiak. Dobra. On też dosyć szybko poszedł. No nie, coś mnie bije. Dobra, jak tam moja zbroja? No na razie się dosyć dobrze trzyma. Słuchajcie, znowu była, było dosyć na początku słabo. Bo jak szłem do tego kanionu, to znowu zginąłem przed samym odpaleniem odcinka. Bo najpierw mnie szkielety trochę oklepały. Małem, miałem już mało H P i po prostu sobie do niego spadłem. Dobra, z tej strony kanionu nic nie ma.
Dobra, ile my mamy żelaza? Już ponad stak, więc no... Jak będzie gdzieś dobrze... O, tu jest lazuryt w ogóle. Dobra. Pójdziemy sobie po niego. Słuchajcie, nie będę... Wykopię sobie tym to kilofem. Jest tu jeszcze trochę coś? Dobra, raczej nie. O, tu się stworzyło trochę bruku. Dobra, ja myślę, że my się tu gdzieś wkopiemy. Dobra, jesteśmy na kratce piętnastej, więc trzy kratki w dół. Mamy diaksy. Po prostu się tak randomowo wkopałem. Randomowo się, słuchajcie, wkopałem i mamy diaksiki. Tylko ciekawe jakie to jest, tylko nie mówcie, że to jest jedynka. Dobra, mamy więcej ich. O, to mi się podoba. Dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. To chyba pios-, to chyba piąteczka była, tylko jeszcze tu bym chętnie trochę rozkopał. Nie no, raczej już więcej tutaj nie ma. Ale widzicie, randomowo się tak wkopałem i od razu miałem diaksy. Dobra, czternasta. Tu jesteśmy już na dziesiątej, więc dwie kratki w górę. Jedna, dwie, jesteśmy na dwunastej. I idziemy dalej kopać diaksy. No ale tak, mi się podoba, żeby tak, żeby tak było. Łatwo zdobyte diaksiki. Nie, to chyba nie jest ta jasność. Nie, tu jest jeszcze jakiś kolejny cave'ik. Dobra. Mamy tu kolejne żelazo. Co to jest za głos? Wy go pewnie nie słyszycie, bo mam ściszone na nagrywaniu. On taki tajemniczy głos był bardzo.
Dobra, jak mam już diaksy, mogę sobie zrobić kill off i jeszcze enchanting, więc świetnie. Dobra, tu trzeba jeszcze to wykopać. O, jeszcze trochę lazurytu. O, jeszcze tutaj mamy redstone. Więc fajnie. Jak na, na niego najadę, to się świeci. Dobra, co ja tu mam? Trz-, y, pół staka lazurytu, półtory staka zu-, y, żelaza, sześć diaksów i czternaście tego, jak to się nazywa, redstone. O, jeszcze złoto. Super. Dobra, tutaj mamy kolejne złoto. Dużo tego złota tu jest. Cyk, cyk. To była, to jest duża ruda, to jest nawet bardzo duża ruda. Dwunastka. Dobra, tu jest raz. I tutaj w górę jeszcze. No tu jest dirt. Mam w ogóle ja łopatę? Jest łopata. Dobra, i lecimy dalej. Dobra, cyk, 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 cyk. Kolejny. Dobra, w tą stronę jakoś diaksów tu nie widać. Ale myślę, że powoli z tej jaskini będziemy po-, już wychodzić.
Bo już dosyć dużo tego mamy. Więc można wychodzić. Dobra. Tu jeszcze mamy żelazo, to sobie wezmę. O, tu jest kolejny lazuryt, jak ja go tu nie zauważyłem. Tylko muszę się najpierw jeszcze z tym zombiakiem rozprawić. No tu jest ryba. Rybko, chodź tu. Dobra, lecimy po ten lazuryt. Dobra, tylko jeszcze potrzebuję jakichś bloków. Nie, no jakiego ja faila zrobiłem, zabudowałem sobie to swoją wodę. Dobra. Jeszcze troszkę lazurytu. I dobra, wydostajemy się stąd. Cyk, cyk. I tu już jesteśmy. Jeszcze troszkę może coś zjem. I lecimy. Dobra, tylko gdzie tu było wyjście? Tu czy tam? Dobra, idę tu. Tak, dobra, po dobrze poszło. No i tu już mamy sobie kanionek. I tu potem sobie wejdziemy na górę. I cyk, jesteśmy na górze. Lecimy do bazy. Ty, piramida tu jest. Ale pewnie już w niej ktoś był. Przez taki długi czas to raczej... Ktoś, ktoś tu jest. Tak, tu jest Pantex.
No dobra, to wychodzę stąd, bo tu i tak nic nie będzie. I tak się ściemnia, to zaraz idę spać. Ale fajnie, mamy dużo lazurytu, dużo diaksów, dużo żelaza, więc fajnie. Tu jest jeszcze w ogóle lawa pulka. Co tu się pali? Dobra, tu jest jeszcze trochę mięsa. Więc tak, musimy sobie ogarnąć tu eku. Tego bierzemy sobie trzy. To odstawiamy na pewno. Te wszystkie rzeczy, co tam, co nam to... O, dobra, to sobie jeszcze prze... To sobie jeszcze przepalę. To też do przepalenia. To nie, to nie, to nie. Jakaś jedna kłoda. Połowę staka sobie zostawię. Dobra, to jeszcze mi jest niepotrzebne. To, to i to. Dobra, jeszcze idę w wiadro nabrać wody. Jeszcze tego pajączka zabiję. Co tu w ogóle jest? Co to takie jest? Kolejny jakiś tu kanion? Dobra, nie wiem. Więc tak, to na pewno zabieramy. Tu se wrzucę tak. Tu se wrzucę to. Chociaż tu sobie wrzucę cały staczek. To nam tu na razie nie jest potrzebne. A jeszcze potrzebuję badylów. Sobie wezmę raz, dwa badyle na kilof. I robimy diaksowy kilofik. Cyk. I dobra. Więc świetnie. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to chyba będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!